上前往就近的旅客服务中心，或者使用就近的站务员电话与机场职员联络。
O, startuje samolocik. Tu Kazimierz. Dzień dobry Państwu. Jesteśmy na lotnisku w Hongkongu osiemnastego kwietnia. Piątek, Wielki Piątek. I tu już się przed nami płyta startowa. Samoloty. I tu co chwilę widać, jak startuje samolot. Zaraz zobaczymy. Może się uda zobaczyć, jak startuje. Tam daleko bloki w Hongkongu. Hongkongu. Hongkong jest niewielką powierzchniowo miejscowością. sto lat należał do Wielkiej Brytanii i został niedawno oddany Chinom. O, tu jest start samolotu. Pięknie startuje. Pięknie startuje. Udało mi się złapać start. Tak, już zniknął w chmurach. E, jakieś tam przetargi trwały, negocjacje, że Hongkong jest częściowo jeszcze na prawach poprzednich pięćdziesiąt lat do <clears throat> dwa tysiące czterdziestego siódmego roku. E, to na razie tyle. Pa, pa, bye, bye, mówił Kazimierz.